Już wszyscy znamy magię słów i możemy się nimi bawić znów. Noddy uczy nas, jak słowa obrócić w żart. Powiedz to z Noddym. Powiedz to z Noddym.
Powiedz to z Noddym. Kopnij piłkę.
Cześć, przyjaciele, jestem Wheez. Pouczmy się angielskiego. Widziałeś mecz piłki nożnej w Krainie Zabawek? Było wiele frajdy.
Uuu. Haha! Uuu, niezły strzał, Noddy.
Cześć, Noddy. Witam, panie Bańko-Wstańko. Czy chcecie zagrać w nową grę?
Tak, Wheez, co mam robić?
Powiedzcie nowe słowo, czyli kopnij piłkę.
Kick the ball.
Za każdym razem mówcie nowe słowo, kiedy Noddy kopnie piłkę.
Kick the ball! Brawo, Noddy! Umiem to powiedzieć! Umiem, umiem, umiem!
Hurra!
Haha! Kick the ball! Kick the ball! Kick the ball! Kick the ball! Haha!
Wszystko ok, Noddy?
Tak, nauka angielskiego jest fajna. Kick the ball!
Wersja polska Studio Fandubów Tomkowych. Wystąpili Fanstasia, Douglas 10 NWR, FM i inni.